Przywitanie z morzem. Jesteśmy na molo w Brzeźnie. A te stare wopy tylko o babkach rozmawiają.
Aha. A o czym mają rozmawiać?
Co?
Jeja.
Co chciałeś zrobić?
Pomóc. Pomóc. Całe życie pomagałem ludziom.
Słyszeliście, tak? Słyszeliście, co tutaj kolega nasz Krzysiu.
Całe życie pomagałem ludziom.
A koszulka firmowa nasza, tak, Krzysiu Ikarski elegancko ubrany. I piękna kurtka i ocieplajka. Nie no, chustę twoją to my znamy już. Jest lekko wypłowiała, ale znamy. Krzysiu.
Ale jest. Dawaj, chodź pułkownik, chodź.
Pułkownik, zamelduj się tu pułkownik.
Tak jest. Dawaj tu.
A, to zaczekaj, to my jeszcze sobie tutaj stańmy.
W drugą stronę.
Masz rację. Tak, dzień dobry, mam prośbę. Jestem z kolegami, po latach się spotkaliśmy, zdjęcia, jakby pani mogła. Kilka, żeby na wszelki wypadek, nie? Tak. Chłopy, ustawić się. Jest okej. To jeszcze moment. Jeszcze moment, bo ja sobie w środeczek wejdę jeszcze. Super. No, widzę, że pani rósł perspektywny. Tak. Tu jeszcze nie braknie.
Powiem tak, Piotrek. Nie masz żadnych pakt podpisany. Każde wejście na schody grozi, wiesz, uszkodzeniem ciała, jebnięciem, no. Tak, idę w tym, bo może wejdę do wody.
No ale jeszcze nie idziemy, tak?
Dobra, idziemy. Bo ta chwila do tyłu to jest chłodniej.
Wy sobie idźcie, a jak wrócicie
Oni będą chcieli iść?
No idziemy.
jodu dobrego, to już danie będzie gotowe. No sól jodowaną ci
Chodź no tu kucharz, bo wiesz, tutaj mamy też wideo cały czas.
Morska. O, tu patrz.
Orkiestra się kłania i pozdrawia.
Witamy. Dzięki. A wy?
Administratorze, ja wiem, tu jest jeden.
Tu jest zastępca.
Tak. Chodź tu, dyrektorze, chodź tutaj.
Tu jest zastępca.
Niech się tutaj grupa cała tu pomacha.
Fajnie było.
Ale że to się nagrywa już?
To się cały czas a że już i z dźwiękiem, także uważać na słownictwo.
Ale że już? O żeż ty normalnie.
Masz, parę słów powiedz.
Ale że ja?
No przedstaw się, założycielu grupy miłośników Kaszubskiej Brygady WOP.
Piotr Mittelstedt, w internecie Mitpio. Założyłem grupę, wiadomo po co, żebyśmy się wszyscy z powrotem spotkali. Ponieważ wtedy były takie czasy, że nie było Facebooka, nie było smartfonów tego typu, nie było takiego kontaktu, a ludzie się porozjeżdżali po całym świecie.
I powiedz, gdzie służyłeś, co robiłeś?
KB WOP, Gdańsk, Kompania Ochrony, 89, 91, jesień, wiosna. Pluton funkcyjny. Moim dowódcą był chorąży Becker. Funkcyjny oczywiście, tak, od funkcji. No i co? No. Było fajnie.
I tyle. I było fajnie, było, minęło, wróciliśmy do domu, założyliśmy rodziny.
Było, minęło, zostały wspomnienia, tak? I obyśmy się częściej spotykali w takim gronie, a nawet większym.
Oby. Różnie z tym bywa, bo też wszyscy mają swoje lata i nie każdy ma już siły.
Różnie z tym bywa, dokładnie. A ludzie się porozjeżdżali po całym świecie tak naprawdę. Dzisiaj miałem spotkanie z moim wnuczkiem, który mieszka w Niemczech.
Widziałem, wygląda fantastycznie, Trubadura mi trochę przypomina.
Wiesz, no w tą z chustą, nie?
Wiem, który, tak.
A było fajne spotkanie i powiem ci, za krótko trochę.
A mamy jeszcze kolegę zaraz w Niemczech, to najbliżej, ale gdzie mamy jeszcze? W Stanach.
W Stanach mamy i dwóch mamy w Kanadzie.
Ładnie się porozjeżdżali.
No proszę. Czyli
W Kanadzie mieszka Woody Wojtysiak i Maćkowski Marek.
pozdrawiamy ich wszystkich serdecznie.
Trzymamy kciuki, tak.
Trzymamy kciuki i wypijemy nawet wasze zdrowie dzisiaj, bo mamy dzisiaj wspólną kolację. Powiedz coś miłego dla reszty naszych rezerwistów, którzy będą nas oglądać na YouTubie.
W którym roku służyłeś?
Kaszubska Brygada Wojsk Pogranicza, rok 1972, jesień 1974.
Szlachetna jesień.
No, powiedzmy.
I tak minęło 50 ponad lat.
Miło to słychać.
I
Jaką funkcję miałeś w wojsku?
ja byłem pół roku na unitarce, a później w Gdańsku na kompanii remontowo-budowlanej.
Malarz.
Rozumiem. I też potrzebny człowiek był.
Kompania rozrywkowo-baletowa.
Ja mówię, że i kucharz był bardzo ważnym wopistą.
Rozrywkowo-baletowa.
I Leon.
W jakich latach służyłeś?
Część chodziła na okręty, a część schodziła do brygady i
8, 9, 9, 90.
Jaką funkcję miałeś w Kaszubskiej?
jechali.
Unitarka po unitarce, muzyk, orkiestra.
I oni w tym czasie to kompania.
No rewelacja, to ja nie wiedziałem nawet, że mamy dwóch muzyków.
Tak, mamy.
Na jakim instrumencie grałeś?
To zależy.
1000 to było niecałe, ponad 1000 było, jak wiem, najwięcej.
W orkiestrze dętej byłem werblistą, poza tym grałem na gitarze, gitarze basowej.
No jak ja byłem, no to już było około 2000.
Zielone Otoki.
I Ania, 1
Super.
Startowaliśmy do, jak to się nazywało, Kołobrzeg 90 bodajże.
kilometr. Nie pamiętam już, co to był za rok. Przywieźli lato.
Rewelacja.
Widziałem?
Pozdrawiamy wszystkich rezerwistów Kaszubskiej Brygady WOP W oczekiwaniu na kolację.
Tak, zaraz będzie. I wam wszystkim podam oczywiście. Będziemy się cieszyć szczęśliwie. Ale masz apetyt, to dobrze. To dobrze. Zobacz, jak to się ładnie. Jak się smaży.
Prima sort.
I teraz zrobię coś takiego, patrz.
A tu szlachta siedzi i oczekuje.
No, szlachta, no bez przesady.
Mój brat mówi, że
3, 4 powiemy, pozdrawiamy całą rezerwę WOP-u. Na 3, 4, a ja sobie to później zmontuję, dobra? Bo to nagrywa się. 3, 4.
Pozdrawiamy całą rezerwę WOP-u!
Czyli Wojsk Ochrony Pogranicza.
Tak jest.
Dobra, to jeszcze raz. Dobra.
Słuchajcie, nie, to będzie dla wszystkich
Ale
Ja też mówię dla wszystkich wopistów. Ale, bo to mogę puścić na grupę wopistów całych.
Może być właśnie, bo tu mamy teraz rocznicę WOP-u.
I powiemy, że pozdrawia rezerwa Kaszubskiej.
Tak, Raz to samo.
Tylko to teraz... Dobra, nie wierzę w to, że wszyscy powiemy jednakowo.
Bo to trzeba
Jeden musi powiedzieć.
Nie pogryzę cię.
Przesyłamy pozdrowienia dla wszystkich rezerwistów WOP od Kaszubskiej Brygady WOP-u.
Pozdrawiamy!
Z Nowego Portu! Z Nowego Portu!
Pomyślą o nas, że jesteśmy degeneraci. Ale nie jest tak, jak myślicie.
Ale nowego Portu, co chcą, my wiemy swoje.
Ale to jest prawda.
Nowy Port.
Degeneraci.
Nowy Port pozdrawia całą Polskę rezerwistów WOP-u.
Tak jest, z Nowego Portu.
Całego.
Ja nie wiem, jak ty to brawo.